Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa. Aż włączyłem skiny, słuchajcie, ponieważ dzisiaj wbiłem rangę 25. Chcę wam się pochwalić, że to moja pierwsza 25 ranga. Gramy 5 dni, jestem nowy w tej grze, więc w 5 dni zrobiłem 25 rangę na pierwszej postaci. W tym momencie będziemy też chcieli wbić na Kolcie 25, tak jak obiecałem. I widzowie, jak już będziemy mieli kilka postaci na 25 randze, oczywiście jak skończy się sezon, to wiadomo, że to tam spadnie, no ale nawet jeżeli spadnie, to później i tak to odrobimy, co nie, bo to nie spada jakoś dużo, także zakładam, że będzie całkiem spoko. Ogólnie, jeżeli chodzi o mojego Colta, to widzowie, jest bardziej ulepszony od Edgara, ale Edgar ma to do siebie, że to jego skakanie, to jego chowanie się, bycie tym takim zabójcą jest naprawdę OP. No to jest mega OP postać i tak jak mi mówiliście na hiperdoładowaniu, on naprawdę jest przepotężny, ale widzowie, ja nie mam w ogóle monet, także niestety na razie mnie nie stać, ale kupię mu wszystko, co się tylko da tutaj. Kupię też, widzowie, twarde lądowanie chyba jest lepsze od rękoczynów. Dajcie znać w ogóle, co myślicie. Teraz każdy niech napisze pod odcinkiem, czy lepsze jest twarde lądowanie, czy rękoczyny. Chcę zobaczyć, ile jest na ile głosów i widzowie, hiperdoładowanie, wiadomo, zwiększa nam naprawdę dużo, dużo rzeczy i wtedy naprawdę będę w stanie wbić, myślę, nawet topkę, słuchajcie, ponieważ żeby wbić się do topki Edgarem, to już wam pokazuję, Edgar w topce, czekajcie, sobie go wybierzemy, Edgar w topce, tutaj mieliśmy tabela wyników, lokalnie oczywiście w PL patrzymy, żeby być chociaż, widzowie, w topce na 200 miejscu Edgarem, to musimy wbić, uwaga, już przesuwam, widzowie, wy w tym czasie możecie zostawić łapeczkę w górę oczywiście, już wam mówię, tutaj było 913 pucharków, no to powiem wam, że brakuje nam 150 tak naprawdę. W sensie troszkę więcej, ale około 150 pucharków muszę nabić, więc naprawdę jesteśmy blisko topki, widzowie. Jak będę miał topkę, nawet takim Edgarem, nieważne, i tak się cieszę, bo wiecie, to jest 5 dni grania i naprawdę idzie dobrze. Zagramy jeszcze Coltem i słuchajcie, Coltem zagramy sobie, ja w ogóle nie gram nokautów, co nie? Więc dzisiaj zagramy sobie nokauty i te nokauty zagramy być może właśnie z widzami. Czekajcie, czy jacyś widzowie tutaj szukają kogoś do grania? Może Stasia zaprosimy i zaprośmy tutaj, no Woj gra aktualnie, widzę, że ma dużo pucharków. Tak patrzę, kto ma dużo pucharków, więc widzowie, może Eryka zaprosimy? Nie, no nie wiem, szukanie drużyny. No słuchajcie, tak myślę, kogo by tu zaprosić. Kto jest takim prosem? Kto jest totalnym prosem, widzowie? Nie jestem pewien. Może być tutaj też Dominik. Dodajmy Dominika. Czy Dominik przyjmie tutaj moje zapro? No nie wiem, widzowie, najwyżej sam zagram. Zobaczmy tutaj na przykład Proska jeszcze, jak mu to idzie. No i widzowie, mamy Prosek przyjął. Dobra, 600 pucharków. Ja tu, widzowie, teraz wiecie, mogę się pofleksować takim Edgarem, patrzcie, pyk i 750 pucharków normalnie, także, no ale ja chcę zagrać Coltem, żeby na Colcie wbić 25, znaczy 25 rangę, bo jaki jest mój cel w ogóle w Brawl Starsie, widzowie? Prócz robienia karnetu, a propos karnetu, mam już 31 poziom, ja wiem, że to jest mało i jakbym kupił klejnoty, to mógłbym sobie odblokować jak w sumie większość youtuberów od razu, no ale staram się, widzowie, tego nie robić, po prostu jak już dostanę tego skina, to wam go pokażę, jak dostanę pierwszy tytuł gracza, to też pokażę i Edgarem, widzowie, chciałbym mieć tytuł Edgara, bo Edgar ma mega fajny ten tytuł, patrzcie to, on tutaj ma na końcu prezes Brawl Stars, mi się to bardzo podoba, widzowie, no co mogę powiedzieć. Dobra, Słuchajcie, lecimy za dymiarzem Coltem. No i zaczynamy. Jest Dominik, jest Prosek, pozdrawiamy tutaj na odcineczku i zobaczmy, czy wygramy jakąś gierkę. Nie mówię, że musimy, ale postarajmy się. Postarajmy się, widzowie, bo naprawdę, no fajnie by było mieć jakąś wyższą rangę też na Colcie. I jakbym miał Colta na 25 i Edgara na 25, to są dwie moje ulubione postacie aktualnie. Zobaczymy jak dalej, bo wiecie, ja dopiero odblokowuję postacie. A i właśnie, to co mi mówiliście, żebym zaczął odblokowywać kita, to właśnie to zrobiłem. Także teraz, widzowie, ja już odblokowuję tego kita i bardzo dużo trzeba kredytów, ale go odblokuję, bo źle to robiłem, że totalnie nie odblokowywałem jakiejś mocnej postaci, tylko to, co mi po kolei dawało. To jest bez sensu, nie? No najlepiej po prostu odblokować od razu jakąś mocną postać typu Kit. Dobra, dawaj, dawaj go, dawaj go, Dominik, lecimy z nim, lecimy z nim. Okej, mamy go, mamy go? Nie, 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 no najgorzej, najgorzej, widzowie, no jeszcze leć na ulcie! Jezu, nie, ten knockout będzie najgorszy, nie, no totalnie, dobra, widzowie, przegrałem. No nie dam rady, nie dam rady. Totalnie tutaj odwalamy, nie, <laughs> ja nie wiem. Może też, widzowie, zagramy sobie z losowymi osobami, zobaczymy, jak tu widzowie grają. Dobra, czekajcie. I teraz tak, no ja wiem, że ja też nie gram najlepiej, ale trzeba się tutaj postarać, widzowie, to jest ranga, to trzeba tutaj bardzo mocno grać. O nie, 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 nie. Dobra. To powiem wam, że nieźle dostałem. Dawaj go, Dominik, dojeżdżasz! No nie, to małpę, małpę dojedźcie, no małpę, małpę, dawać, dobra, nice. Powiem wam, że odwaliłem, ale nie wiem, co mnie zabiło. To chyba ta taka królowa, która tutaj chodzi. Najlepiej jakby Prosek z Dominikiem chodzili razem, bo tak chodzić osobno jest mega słabo. Jak jest dwóch na jednego, to jazda, dobra, ładnie i o to chodziło. Także widzowie, bardzo dobrze nam nawet idzie, powiem wam. Znaczy, no może nie bardzo, dobra, bardzo dobrze to źle powiedziane. Idzie nam tak całkiem nieźle, okej? No możemy przyznać, że całkiem nieźle. No ten tutaj oczywiście truje tym, to jest Crow? To jest chyba Kruk, nie? Kruk tutaj truje cały czas. No mogę, nie mam już gadżetu. Chciałem powiedzieć, że mogę gadżetu użyć, ta. <laughs> Dobra, mamy jednego. Dobra, nice, wycięty. Teraz poczekam na HP. Dawaj, Dominik, tutaj, okej, okej. Czekamy, czekamy, na spokojnie. Okej, i lecimy z nim. Dobra, widzowie, lecimy, lecimy. Nie! Przegramy, przegramy, chyba przegramy, chyba przegramy. O ja, już bym go zestrzelił, nie? Już bym zestrzelił kruka. Nie, no totalnie, widzowie, chyba dobrze zagrałem, no nie wiem, 23 tysiące nabiłem. No tu, widzowie, troszkę mało, troszkę mało, nie powiem, że nie. Widzowie, może spróbujemy też zagrać sobie, teraz już mówię do was na nagraniu, może spróbujemy zagrać też solo, bo nie wiem, jak na tej mapie Colt sobie radzi, co nie? Czekajcie, starcie, gra solo i lecimy. Zobaczmy, jak sobie Colt tutaj radzi, bo jeszcze tak nie testowałem jakoś bardzo. Zobaczmy, okej. 600 pucharów, widzowie, no to są same prosy już, to już nie jest gierka taka chillerka totalna. Myślę, że Coltem nie będzie mi się fajnie grało na tej mapie, wiecie? Bo ona jest taka, że tu bardzo jest taki ścisk i trzeba na mega blisko grać i bardzo dużo osób tutaj... Bardzo dużo osób lata, co nie? Tutaj wszędzie, także, no dobra, małpę możemy... O, ale by dostał, nie? Prawie by tam mega mocno dostał. Okej, no na razie to wygląda słabo. Wygląda to słabo jak zawsze zresztą. Okej, tutaj Edgara bijemy.
Rozwalmy, rozwalmy mu to. Dobra, żeby się nie chował, żeby się nie chował cwaniaczek. I tutaj, dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy go, dojeżdżamy go. Dojeżdżamy go, dojeżdżamy, dojeżdżamy. <laughs> Dobra, mam Edgara, mam Edgara. Dobra, widzowie, normalnie. Lecimy po kolejnego, nie! Nie, widzowie! O, no nie, no, tak dobrze mi szło, serio, w sensie naprawdę nam fajnie szło. Nawet Edgara rozwaliliśmy, no ale niestety, ten kit jest mega OP. Ja bym chciał mieć kita, dlatego go odblokowuję, jak widzicie, mam tyle aktualnie, bo kit, no, skacze ci na łeb i cię dojeżdża. I to jest wszystko. On nie musi nic więcej robić. Dobra, spróbujmy może zagrać tak z randomami jeszcze. Z widzami zagraliśmy, z randomami ogólnie nie gram, więc zobaczmy, jakby było z randomami. Totalnie randomowe osoby, jak zagrają. Mamy jakiegoś Lemona i Mr. Key. Jest to oczywiście... On ma drugi poziom na tym Dynamajku. Dobra, powiem wam, że już powoli znam też postaci, nazwy wszystkie, bo wcześniej to tak nie ogarniałem. Dobra, rozwalmy to tu. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, odpalmy tutaj się w tego Colta chyba. Tylko że on tu strzela cały czas, cwaniaczek, dobra. O, walnąłem go, walnąłem, dobra. O nie no, widzowie, nie mogę jakoś trafić. Dobra, czekajcie, muszę myszką lepiej. Okej. Dojedźmy, dojedźmy, czekajcie, muszę się skupić. O, ja nie mogę, ale dostałem tutaj na łeb. Dobra, powiem wam, że wszystkie gadżety wytracę w takim tempie. No nie! No ten Joker jak mnie dojechał! Ej, serio, mega, mega ciężko jest. No teraz ja odwaliłem, to prawda. Ale tam Dynamike też już dostaje. No powiem wam, że ciężka, ciężka sprawa. Mamy takie chyba słabe postacie. Znaczy no Colt nie jest słaby, ja nie wiem, widzowie. No ale Dynamike nie jest ulepszony, bo widzę. Także tutaj no ciężko. Ciężko będzie cokolwiek zrobić. Dobra, odpalamy się w niego, no, ale jakby mi pomogli bić, to by było łatwiej, nie? Bo generalnie jak ja strzelam w kogoś, widzowie, to mi nikt nie pomaga, mam takie wrażenie. Dobra, i leci tu, leci. Przyszedł, przyszedł ten pajac, pajac przyszedł. Strzelajcie do niego, strzelajcie. Dobra, lecimy, lecimy, bo ten pajac tam lata cały czas, on jest straszny, nie? Dobra, mamy go chyba. Nie, przeszedł! No to widzowie, to przegraliśmy, nie? To przegrana totalna. Dobra, widzowie, mamy przerąbane, naprawdę, no nie, no widzowie, no widzicie, co się dzieje? Randomy totalnie się nie starają, no w sensie zobaczmy na statystykach. 12 koła, a randomy po 4, po 7. Nie, no come on, no naprawdę, no to... <laughs> Nie, czemu ja dałem zagraj ponownie z nimi? Okej, nie dało mnie do nich. Powiem wam, że no nie chcę być niemiły, ale naprawdę, robienie 4000 obrażeń na nokaucie, no to jest tak średnio, naprawdę średnio. No kwestia jest taka, że trzeba duże obrażenia zadawać, co nie? No ciągle trzeba zadawać. Ja nawet jak nie umiem grać, jestem nowy, to i tak ciągle strzelam i coś tutaj robię. No nie stoję i nie patrzę, co nie? Czy tam, nie wiem, tak jakieś takie podchody robię bez sensu. Cały czas, widzowie, tutaj strzelanko i tyle, i jedziemy. No kieła mają, to powiem wam, że będzie grubo. Dobra, no kieł tutaj rozwali naszego, wiadomo.
No i zobaczcie, widzowie, ja zostaję sam. Ja zostaję insta sam. Nie no, granie nokautów to jest nonsens, nie? Ja nie wiem, jak wy uważacie, ale moim zdaniem granie solo jest 1000 razy lepsze, naprawdę, bo no chyba, że ma się super drużynkę, taką już wiecie, na cały czas, tak, że gramy z nimi ciągle, no to wiadomo, no to wtedy okej, że wiemy, że ktoś jest totalnym prosem i tak dalej. No to wtedy na pewno to odda. Ale granie tak o, no to mega, mega nie oddaje. Dobra, zobaczmy, gdzie ten kieł. Nie, nie, a! Dynamike mnie rozjechał, nie? Totalnie. Dobra, Spike uciekł. Jest jeszcze szansa, widzowie, ale ten Spike tak trochę chyba nie wie, co robi. Patrzcie, co on robi. Okej. No i dojazd. Widzicie? On w ogóle jakby nic nie zadał. Zobaczmy ich obrażenia, żeby nie było, widzowie, że ja tak obrażam bez sensu. Patrzcie. No dobra, Spike, ale to najwięcej leczenia jest. Ale dobra, no nadal. Zadał 9000, a nasz Dynamike, zobaczcie jaka porównanie, widzowie, porównanie. Nasz Dynamike ma 5400, a przeciwny 20 tysięcy. No i powiedzcie mi, czy to moja wina, <laughs> że przegrałem? No nie sądzę, nie sądzę. To jest właśnie ten problem, że granie, nie, imo granie solo jest 1000 razy lepsze, tylko kwestia jest taka, że no Coltem będzie ciężko na tej mapie, wiecie? Najlepiej to w ogóle by było grać czymś tutaj nowym, bo też albo Darylkiem sobie. Ej, wiecie co? Pociśnijmy Darylkiem. Dawno Daryla nie wbijałem, bo a propos wbijania, to na Colcie wbijam, na Edgarze aktualnie i Daryl, nie? Jeszcze dodatkowo będę wbijał też Kita, jak już go zdobędę, to wiadomo. No ale tak naprawdę, wiecie, chciałem wam pokazać po prostu, że udało się tą 25. rangę wbić. Ja już i tak jestem szczęśliwy, ale na pewno wkurza mnie, jak tak nikt nie gra, no w sensie, że 4000 ktoś robi na nokaucie. Dobra, ktoś tu stoi awka. Spoko, chętnie cię dobiję. Nie! Ona mnie dojedzie, ona mnie dojedzie! <laughs> Jezu, co się dzieje? Ale Daryla dojechała, nie? Totalnie. A ja, widzowie, bije mnie, bije, bije, nie, no widzowie, dobra, wiecie co? Totalnie, ja nie wiem, ja już chyba się od tych randomów dostałem jakiejś takiej passy, że ja też odwalam takie rzeczy, że po prostu się grać nie da, nie? Naprawdę, co ja odwaliłem? Podchodzę do awka, jeszcze awk mnie rozjechał, dobra, to już, to się wytnie, widzowie, to się wytnie. Nie, ale szczerze, powiem wam, że myślałem, że Daryl jest OP, ale to nieprawda, bo powiedzieliście mi o tym, że do 150 pucharków chyba gra się z botami, dlatego tak łatwo grało się Darylem. Tak naprawdę to nie jest jakieś proste. Daryl jest taki, no fajnie, że mu się ult ładuje ciągle, ale no nie jest jakiś przepotężny, no umówmy się, patrzcie, ten jego strzał jest bardzo na blisko, to jest taki shotgun bardziej, wiadomo, no ale moim zdaniem wejdźmy może w środek, ale chociaż dobra, tam Edgar jest, to już wolę chyba nie wchodzić. Aktualnie, wiecie co, chyba sobie staniemy tutaj. Dobra, i ten 8-bit ciągle tutaj, ten 8-bit czy 8-bitowiec, nie wiem jak go nazwać, cały czas próbował mnie zaatakować, to jest dziad jeden, nie? No normalnie odpalony na mnie totalnie. Dobra, jedziemy, jedziemy, turlamy się, widzowie. No powiem wam, że Darylem to się nie da grać, Darylem to można tylko uciekać, nie? Naprawdę. To brzmi dość, no, głupio, że tylko uciekać, po to grać postacią, żeby uciekać, ale tak, Darylem się dosłownie tylko ucieka. Patrzcie, ja mogę sobie uciekać, no i okej, ale tak naprawdę niewiele jestem w stanie zrobić. Okej, El Primo bijemy, widzowie.
Bijemy El Primo, bijemy El Primo! El Primo! <laughs> Nie no, El Primo to mnie zaraz dojedzie i tyle będzie. Dobra, El Primo już uciekł. Widzowie, mamy 5 pozostałych zadymiarzy. No gram totalnie pod takie, wiecie, uciekanie, nie? Ten Edgar też gra pod uciekanie, to widać na pewno. Dobra, teraz ja uciekam, widzowie. No i co dalej zrobimy? No Edgar mnie tutaj gania. Jako Daryl raczej... <laughs> Nie no, Daryl nie jest do grania, nie? Dlatego nikt nim nie gra na wyższym poziomie. Już wiem dlaczego. Bo naprawdę Darylkiem się nie da grać, <laughs> widzowie. Patrzcie, co on robi. No niby coś tam przejadę go, ale ja nie mam obrażeń. Ja nie mam dosłownie obrażeń, ale dobra. I tak wygraliśmy jakieś pucharki. Powiem wam, że granie Darylem jednak sobie odpuszczam chyba, wiecie? On jest mega taki... <laughs> Taki sobie. No nie no, umówmy się, jest naprawdę taki sobie. Oczywiście biorę moją 25. rangę, widzowie, żegnam się z wami. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chodzi o karnet, to tak jak mówiłem, wam pokażę, ale czekam, widzowie. Chcę też sobie kupić troszkę klejnotów, żeby też, widzowie, kupić monety, żeby ulepszyć tego Edgara. Po co? Wiem, że się nie opłaca kupować monet, ale widzowie, to nie ma tam znaczenia dla mnie, bo chcę go ulepszyć na maksa i zobaczyć, jak dobrym zabójcą on jest na takim maksymalnym, totalnie wymaksowanym poziomie, co nie? Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Wszystko przetestowaliśmy w Brawl Starsie. 2,5 tysiąca pucharków, widzowie, ogólnie. No i co? Mam nadzieję, że będzie tutaj fajnie nam się grało dalej, bo mam nadzieję, że więcej 25 rank wbije.